Siemanko, mordeczki, jestem Justin Masra. W dzisiejszym odcinku mamy kilka quizów, mamy quizy, chyba dwa zrobię i jedno albo dwa, co byś wolał, więc ja się przedłużam i lecimy. Jakby co, tak rzadko, teraz rzadziej będą odcinki I T P, bo i też komentarze będę bardzo rzadko widał, ale tylko przez jakiś czas, bo ja nie mam internetu, a jak wypuszczam ten internet, albo jestem u dziadków, że ten, al raz jak wtedy, wtedy wypuściłem te kilka odcinków, to to było, tak to było, jak byłem u cioci, a teraz wujek przyjechał i akurat przez jakiś czas będziemy mieć, nie, będziemy mieć router przez jakiś czas, ale tylko przez krótki czas, więc no myślę, że za długo nie będziemy go mieć. Więc dobra, więc zaczynamy. Ile jest postaci w Brawl Stars? zero trzy? dwadzieścia cztery było. No, dobra. Która postać nie występuje w oficjalnym zwiastunie? Zwiastunie? Dynamike. Dobrze spamiętałem. Okej. Ile pocisków wytrzymuje Colt? Oczywiście, że sześć. Kogo możemy odblokować, odbywając pięćset pucharków? Jessie, ale łatwo. To jest łatwe. Czy ult Gene może niszczyć murki? Nie. Ale nie może niszczyć murków. On może przewi- przenikać przez murki, a nie. Ja odpowiedziałem dobrze przecież, widzowie. Napiszcie w komentarzach, czy odpowiedziałem dobre, dobrze na to pytanie, proszę was. Od ilu pucharków jest trzynasta ranga? Jezu. trzynasta? Od dwustu dwudziestu, ta. Ile skinów ma Brock? Czekajcie. Teraz ile ma skinów Brock? Ma... Czy zwykły się liczy, czy nie? Albo nie policzmy. Yy, ma ten swoje te dwa, beatbox i ten, ten szerkowy. Yy, ma ten nowy. I ma ten, czyli w cztery. Dobrze. Buff, którego brawlera domaga się społeczności Brawl Stars? Kiedyś Crowa, ta. Modelu, którego skina domaga się yy, Bo. Domagali się Bo. Kto mówi come to mama? Pam. Łatwo na razie. Kto mówi wow, that suck? Poco. Kto mówi sorry noob? Colt. Ile punktów życia ma yy, czterdzieści tysięcy. Która postać z poniższych ma najwięcej życia? Bull. El Primo? El Primo ma więcej życia. Wow, nie wiedziałem. Dzięki. Która postać z poniższych ma najmniej życia?
Barley. Rico ma? Kurde, ale słaby jestem. Z tych życioma to nie. Rico ma mniej życia? Ile zadaje ból za pierwszym poziomie? Niska. Daje tysiąc sto. Ty dwa tysiące? Ja pierniczę. Nie wiedziałem. Kto zadaje więcej obrażeń podczas jednego ataku? Pierwszy poziom przy mniejszy, największym zasięgu. Kto zadaje najwięcej obrażeń podczas jednego ataku? Daryl. Ile punktów życia mają pudełka na Showdown? sześć tysięcy. O ile punktów zdrowia leczy Star Power Pam? O trzydzieści. O ile, ile jest postaci, które mają muszki? trzy. dwa. Widać, że ogarniasz grę, ale tak jeszcze nie zasługujesz na miano mistrza. No oczywiście, że nie. I teraz co byś wolał? Let's go. Nagrywa się wszystko, nagrywa. Co byś wolał? Dostać pięćset gemów czy sześć tysięcy golda? Oczywiście, że gemy. No tak też myślałem. Coś wolał, żeby do gry został dodany nowy legendarny zadymiarz, żeby do gry dodani trzy zadymiarza z Alei Pucharów. To jest zwykle, żeby było więcej, nie? Ludzie, legenda to legenda, nie? Ja, ja wolę oczywiście tamto. Co byś wolał? Żeby nie można było już nigdy nic kupić za prawdziwe pieniądze, żeby nadal można było kupować gemy. No, na odcinki fajnie się ogląda, jak ktoś kupuje, więc wolałbym to. No, tak myślałem też ludzie kupują. Coś wolał? Nowy skin do Tary, nowy skin do Rosy, do Tary. Co byś wolał? Grać tylko Shelly, grać tylko Bullem. Chyba wolę... Chyba wolę grać Shelly, bo ją się fajnie buszuje i T P, a Bullem przez jakiś czas się dobrze gra i potem lipa. Shelly wolałbym. No, a tak ludzie też wiedzieli. Coś wolał, żeby była skrzynka z gwarantowanym zadymiarzem, żeby była skrzynka z gwarantowanymi punktami mocy do legendy. Żeby była z, z zadymiarzem, chyba, no, tak myślałem. Normalnie byłoby kozacko. Co byś wolał? Tryb, tryb napad haste? Tryb zadyma Brawl Ball. Ja ogólnie lubię bardzo Brawl Balla. Bardziej lubię Brawl Balla. A ludzie też. Myślałem, że nie. Co byś wolał? Dostać Star Power do wybranego zadymiarza, dostać bardzo rzadkiego zadymiarza. No oczywiście, że zadymiarza. Star... A bardzo rzadkiego? Ja pierniczę, ja mam wszystkich. Ja wolę Star Powera. Myślałem, że bardzo rzadkiego, że rzadki jest. No dobra, no. Ojej. Co? Rozpoznać wszystkie zadymiarze z Brawl Stars, oczywiście, że rozpoznam. Rozpoznać postaci z Brawl Stars, rozpoznać, rozpoznać, rozpoznać. Jezu, ile tego jest? Tylko to to jest? Start Stable jakieś itp. Piernicze. Użytkownicy?
Czy znasz wszystkich zamiarzy z Brawl Stars? Co wiesz o Brawl Stars? Dobra, niż będzie. Zaznacz Mythic Brawlera. Ja pierniczę, to jest słabe. Hello. Test wiedzy o Brawl Stars Ultra Hard. Okej, spróbujmy. Ile przyszło Colt? Oczywiście, że sześć. Kogo możemy odblokować, żeby zdobyć dwieście pięćdziesiąt pucharków? Bull. Yy, ile punktów życia mają skrzynki na Showdown? sześć tysięcy. Ile gemów kosztuje Rockstar Colt? trzydzieści gemów. Od ilu pucharków jest szesnasta ranga danej postaci? szesnasta ranga? trzysta dwa... Nie, czterdzieści. Ile gwiezdnych punktów Star Points kosztuje złoty Mecha Bo? pięćdziesiąt tysięcy. Ile jest postaci dalej pucharków? Czekajcie. Yy, Shelly nie zaliczę. Więc tak. Selena cisza te TikToki. Leżę sobie i TikToki ogląda. Okej, najpierw jest Nita. Yy, potem jest Colt. Bull. Co? Dobra, już. Yy, już zgubiłem się. Nita, Colt, Bull, Jessie. Po Jessie jest Brock. Potem Dynamike. Po Dynamike'u jest Bo. A ja zgubiłem się. Czekajcie, zaraz wrócę. Dobra, jestem. Okazało się siedem. Jak to się osiem? Co? Czekajcie, ja sprawdzę to. osiem? Jak to po osiem? Jak to osiem jest siedem? Przeliczymy sobie, czekajcie. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Jak sobie policzyłem? Czekajcie. Jak ja to policzyłem, X D? Jak ja to policzyłem? Pierniczę to, nara. A, moja matematyka jest do kitu. Ile jest kolorów ników? Skąd mam to wiedzieć? dziewięć, dwanaście. Ile jest widocznych zębów na awatarze Penny? Po co to komu? Kurde, to niby to wie. pięć, cztery. Czy to oko Ricocheta? Jak nazywa się Star Power Brocka? Płomień, łatwopalne podpalenie? Łatwopalne. Jak nazywa się Star Power Pam? O, <laughs> zgadłem. Jak nazywa się Ult Jessie? Po co komu to jest?
Nie, złomek. Jak nazywa się atak Dynamike? No mi to krótki ląd, ja pierniczę. Jak nazywa się ten skin? Black Mecha Crow. Night, kurde. O której godzinie zmienia się mapa Showdown? dwudziesta czwarta, dwudziesta druga! Aaaa! Zmienia się Bounty Haze. Tego nie wiem. O szóstej. O czwartej. Za ile pucharków jest ostatnia nagroda sali pucharków? Za piętnaście tysięcy. Nie, od piętnastu tysięcy się kończy cała aleja. Ile megaboxów jest w alei pucharków? Nie wiem, nie doszłem do żadnego megaboxa. Osiem. Za ile pucharków jest pierwsza nagroda z alei pucharków? Za dychę. Za dychę już jest. Jak patrzyłem, bo jest za dycha. Jak nazywa się ta mapa? Nie znam na tej mapie. Jest taka mapa w tej grze? Królewski traktat, gorący punkt. O, zgadłem. Ja się reklamę. Jest okej. Okay. Naprawdę to był ultra hard. Się pytanie, okej, spróbujmy. Jaką postać wolisz, aby usunięto? Tick Rose. Tika. Tika nienawidzę tej, tej, tej postaci. Co wolałbyś dostać? pięćdziesiąt brawl boxów, dwadzieścia pięć big boxów, dziesięć megaboxów. dziesięć megaboxów. Bo jak dziesięć to jest bardzo duża szansa na nową postać. Czy lubisz Brawl Stars? A, fajna gierka. Hmm. Co byś wolał? Grać na prywatnym serwerze, grać na normalnym serwerze? Ale zależy czy online. Jak online, to bym wolał ten. Hmm. Co byś wolał? Mieć wszystkie postacie leg- legendy i mityczne, mieć wszystkie postacie rzadkie, za pucharki bardzo rzadkie. Oczywiście, że legendy i mityki, miałbym się czy chwalić na YouTubie. <laughs> Coś wolał? Już nigdy nie dostać legendarnej postaci, już nigdy nie dostać mitycznej, mitycznej. Coś wolał? Dostać tysiąc gemów, dostać milion brawl coinsów. Tysiąc gemów. <laughs> Wiedziałem. Podoba ci się ten quiz? Tak średnio. Dobra, tam tak. No. To koniec? Okej. Brawl Stars, co tu masz? Jaką postać wolisz? Colt czy Shelly? Colta lubię. Bardzo Colta uwielbiam normalnie. Co byś wolał? pięć big box, piętnaście brawl boxów. piętnaście brawl boxów. No, gadajcie co chcecie. <clears throat> Ale mi głos się psuje. W jakie tryby grasz najczęściej? Duo, solo, starcie. No. Jakim typem gracza jesteś? Noob, pro, hacker. Hmm.
Wiem, że nie jestem prosem, jestem bardziej noobem, ale pro, kurde, pro, pro, jestem prosem, kurde, to jestem prosem. Jestem prosem, Stevie. Jak dobrze znasz Brawl Stars, żeby było? Quiz Brawl Stars, okej. Jakie ulta ma Spike? Rzuca kaktusem, rzuca kolcami, zmienia się w kaktusa. <laughs> Rzuca kolcami. Ile postaci i ile jest postaci w Brawl Stars? Eee, dwadzieścia cztery wtedy było. dwadzieścia sześć teraz. Nice. <laughs> Nice. Dwa pytania, nice. <laughs> Ile postaci jest Brawl Stars? dwadzieścia sześć. Czy tak, czy gra Brawl Stars miała kiedyś inną nazwę niż Brawl Stars? Nie. W jakim roku została utworzona Brawl Stars? W dwa tysiące siedemnastym, nie? Tak. Ile show wystrzeluje Colt? Czemu wszyscy to spytają? Czy w grze jest taka postać? D P? Nie ma D P. Jest taka postać jak Crow? Tak, jest Crow. Taka postać jak Piper? Tak. Naj! <laughs> Kurde, easy to było. Brawl Stars. Kurde, zrobił miliard chyba. Dobijemy do piętnastu. Który to to El Primo. To jest El Primo, kurde. Rosa i potem Coro, ale to słabo było do hitu. Brawl Stars. Co wolicie? Ja, ja uwielbiam, co wolisz. <laughs> Yy, miliard żyły, ale nic z nimi nie robisz. Miliard gemów, ale nic z nimi nie robisz. Naprawdę? X D. Stary Ricochet, nowy Rico. Stary Ricochet jest najlepszy. Ricochet jest najlepszy, stary. Co wolicie? Jeden mega, mega box co dwa tygodnie? Co tydzień. To! Głupi by tylko na to poszedł. Co wolicie? Emotki Brawl Stars, nową legendarną postać Godly. Będzie w niej jedna postać. Czy teraźniejsza Brawl Stars? Emotki w mordę. Emotki by były kozackie. Wiedziałem, że pójdą po legendę, bo ludzie właśnie polują na legendę i T P, ale ja nie. Dostać dziesięć k gemów w Brawl Stars. Dostać jeden k Robux. <laughs> To kogo wolicie? Osobę, którą Yoshi to nagrywa, Yoshi Mayoshi. Kto to Yoshi Mayoshi? A! Yoshi Mayoshi. To on nagrywa z jakimiś fajnymi? On z Farelem nagrywa, z Nolifem? Z Nolifem on nagrał? Nie. Dziedziejką chyba nagrywał. On Yoshi Mayoshi dam, bo na pewno to widz Yoshi Mayoshi to... No. Brawl Stars. Kolejny. Ja chyba przejdę wszystkie. Pytanie za pięćset złotych. Kiedy powstała gra Brawl Stars? dwa siedemnaście wyszła. dwa siedemnaście wyszła. Ej, ty błędy to robisz. Pytanie za pięć tyka. Jak się nazywa sub... Ja, ja to padam.
Sarża. Tak! Uuu! I normalnie jak się cieszę. Pytanie za pięćdziesiąt tysięcy! Kto jest pod samą postać? Oczywiście, że Shelly! Pytanie za pięć milionów! Jakie są legendarne brawlery w Brawl Stars? Leon, Jean, Mortis. Nie. Leon, Spike, Crow. Easy. Za miliard złotych! To jest nowym brawlerem Brawl Stars. Jean, Spike, Frank, Mortis. Jean? Wygrałem miliard dolarów, kurde, jestem kozakiem. Ej, proszę nie zjeźdźcie, nie zjedźcie mnie w komentarzach, ciekawe, czy ktoś to w ogóle ogląda. Co wolisz? Tara Brawl Stars, Leon, kurde. Co wolisz? Solo, solo, kurde. Solo najlepsze. Co woli? Ko kogo wolisz? Crowa. Crow jest kozak. Kogo wolisz? Brock, Barley, Brocka. Już koniec, ale kurde. Brawl Stars! Ile jest brawlerów? dwudziestu sześciu. No to za to dwadzieścia cztery. Jak wyszedł Jin, to ile zostało za przyciąganie? Kurde, nie wiem! dwieście! Tak! Uuu! Jestem kozakiem. Jak nazywa się ten tryb? Siecz... Siecz. X D. Jak się nazywa skin do Spike za osiemdziesiąt gemów? Sakura Spike. Barley to... Thrower. Brawo, Mati. Brawl Starsowe świrze. O kurde, sąsiad na mnie się gapie i się boję. Jak nazywa się ult Crowa? Nalot. Jej! Kto, kto ma więcej życia? Bull Rosa. Rosa. Nie! Kurde! Jak się, jak działa ult El Primo? Szybko biega. Skacze, kurde, El Primo, kurde, co wszystkich skurza. Normalnie jakby był lepszym, kurde. Yy, jak to się nazywa? Ten, co wiecie, co robi filmiki, to na puścił takie El Primo, jak leci, kurde. Albo czekajcie, zrobię to. Widzicie, jakim kozakiem jestem? Widzicie? <laughs> Wiecie, zrobiłem to X D. Kto strzela dalej? Crow czy Leon? Crow. To? What? Kto ma więcej życia? Piesek Jessie, armatka Penny. Pieseł. Nie? Kurde, słabiak jestem z tej gry. Słabo. Kurde, sam se gadaj, słabo, jestem lepszy od ciebie. Kto jest za dziesięć pucharków? Oczywiście, że Nita. Kto jest za sześć pucharków? E, Colt.
LOL. <laughs> LOL. Prze- nie, wygra- nie przegrałem tego. <laughs> Co wolisz? Spotkać Shelly z ultem? Spotkać Bulla na blisko. Z ultem z Shelly chyba. Co wolisz? Zostać nabity przez Nitę za jed- z jeden H P, zostać zabitym przez Piper na blisko. No. <laughs> Co wolisz? Dostać Piper, dostać Mortisa. Mortisa wolę nie od Piper. Piper to najgorsze gówno, co może tylko być w tej grze. Ogólnie jak ktoś lubi Piper, na przykład Dziwne Mleko uwielbia Piper, sorry, ale ja nie umiem grać takimi postaciami. Ja najbardziej lubię właśnie takie postacie jak Crow, Poco, Colt, no i Mortis, takie to są bardziej takie postacie, co właśnie umie, trzeba też umieć grać. Piper też trzeba, ale nie, nie lubię grać z snajperami w takich grach, właśnie takie gry jak Call of Duty czy Battlefield. Uw- najbardziej Battlefield uwielbiam, yy, w, mam piątkę Battlefielda i uwielbiam w tej grze grać snajperem. Normalnie najlepsze co to może być, nie? Co wolisz? Grać przez resztę życia w Brawl Stars, grać przez resztę życia w Fortnite. Fortnite, kurde! O, ty lamusy! Fortnite lepszy. <laughs> To gdzieś ma, ma co tydzień aktualizację, a nie co dwa miliony lat. <laughs> Dostać Crowa i Poco, dostać Leona. Crowa. Crow to największy kozak. Jakie lamusy lubią <laughs> Crowa, bardziej lubią Leona X D. Kogo wolisz? Colta. Wiedziałem. Shelly nienawidzę. Znaczy lubię, ale nie tak dobrze. Kam co, ro co robisz na showdownie? Idę się bić. Idę się bić. Kurde, ja się zawsze idę bić. No. Co robisz, gdy grasz z Dynamike'iem? Teamuję się, biję. Biję się zawsze, nie? Nigdy się nie teamuję. Dlaczego robisz ten quiz? Bo się nudzę. Bo mi się naprawdę się nudzę. <laughs> Quiz o Brawl Stars. Ile jest? dwadzieścia minut filmu! Woo! To jest. Za ile pucharków jest Brock? Za tysiąc. Ile H P ma? Skrzynka sześć tysięcy. Za ile pucharków jest Showdown? Za sto pięćdziesiąt. Jaki jest skrót do Brawl Stars? B S, B S, B S, B S. Co oznacza Brawl Stars po polsku? Wielka gwiazda. Walki, wielka bijatyka, legendarne gwiazdy. Tak! Ile postaci jest w Brawl Stars? dwadzieścia sześć. Średnio. Ej, przecież odpowiedziałam dobrze, jest dwadzieścia sześć.
X D. Ile jest kurek do Nity? Nita not cztery. Ile graczy może wbić na showdown? Dycha. O, to był taki głupi. Co? Co? Na pewno ci, ci to ten Brawl Stars quiz. Co wolisz? Grać, zagrać z youtuberem w starcie? Zagrać... Zagrać z, z, z youtuberem, kurde. Można się chwali, że grałem z... Na przykład z kim, z kim, z jakim youtuberem chciałbym zagrać? Dobra, to, to inne tematy. Zagrać z nubami, zagrać z botami. Botami. Kurde, boty. <laughs> Po co mi nuby? <laughs> Znaczy ja jestem sam nubem. <laughs> Byś hakerem. Kurde, tylko haker. Ja jestem hakerem, kurde. Zobaczycie, jeszcze zrobię sakuję grę i puszczę to na YouTube i będę miał miliard wyświetleń. <laughs> O Jezu, nikt tego nie ogląda teraz, mówię wam. Dobra, to wszystko w tym odcinku. Dzięki za oglądanie, więc... Ej, dziwne mleko. Proszę z tego odcinka zrób fajny moment, jak to oglądasz, proszę cię.